Szymon rzucił hasło, zróbcie 4 czerwca ogrodowe wolnościówki. My jesteśmy na Skwerze Wolności przy ulicy Ogrodowej. Myślę, że w całej Polsce nikt lepszej miejscówki na te ogrodówki nie znalazł. To 4 czerwca, 31. rocznica wyborów 89 roku, częściowo wolnych wyborów, rocznica też dnia, w którym, jak Joanna Szczepkowska oznajmiła całemu światu, w Polsce zakończył się komunizm. Polska była dawana jako przykład demokratycznych przemian. Niestety w ostatnich latach możemy zauważyć, jak cały ten dorobek niszczeje. 10 lat temu po katastrofie smoleńskiej, kiedy nagle ogólnopolska żałoba narodowa stała się własnością jednej partii. W ostatnich latach widzimy, że partie zawłaszczają kolejne obszary naszego życia. Dzisiaj doszliśmy do takiego momentu, kiedy deptane są standardy demokracji, deptana jest konstytucja, kiedy nasza wolność wygląda tak jak ten skwer wolności. Mam nadzieję, sięgnęliśmy dna, od którego możemy się odbić. Tą szansą na odbicie są wybory, które czekają nas już za niespełna 3 tygodnie. I to jest czas na to, żeby na czele państwa stanął bezpartyjny prezydent. Myślę, że ta myśl nas tutaj wszystkich jednoczy.
Chwycić ze sobą ludzi i to w pozytywnym słowa znaczeniu. Nie będzie, stara się nie walczyć z nikim, tylko po prostu wprowadza pozytywną energię do naszego życia.
Mógłbym powtórzyć tutaj za Rafałem Trzaskowskim, że chcemy prezydenta, który będzie arbitrem. Mógłbym powtórzyć za Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, że chcemy prezydenta, który nie będzie uzależniony od prezesa czy przewodniczącego partii.
Od tej strony samorządowej tylko powiem, że takiego prezydenta jak Szymon nam potrzeba, bo jak wiecie, w mieście Ostrowie jest taki prezydent bezpartyjny i dobrze zarządza tym miastem. I to musi tak być, musimy to zwyciężyć po prostu dla nas samych, dla naszych dzieci, bo nie ma sensu, żeby tą wojnę polsko-polską oglądać dalej przez 20 lat następnych.
Ostrowian akurat specjalnie nie trzeba przekonywać do tego, że bezpartyjna władza dobrze służy mieszkańcom. Bo mamy ponadpartyjnego prezydenta, mamy ponadpartyjnego starostę.
Jeśli macie znajomych w różnych powiatach, to ekipy, teamy Szymona w każdym powiecie się tworzą. Udało się również fajną ekipę stworzyć w Ostrowie. Myślę, że ona będzie się rozrastać i trzymam za to kciuki, żebyśmy trzymali się dalej. To jest naprawdę fajna energia, świetna, pozytywna energia i to jest najlepsze i tego się trzymajmy.